Witam serdecznie w kolejnym odcinku programu InicjaTV. Dziś gośćmi naszego programu jest wschodząca gwiazda nie tylko sceny pabianickiej, ale podejrzewam i polskiej sceny blues and rockowej. Od jak dawna istnieje zespół Comin' To Town? Chciałbym, żebyście opowiedzieli mi co nieco o jego historii, ponieważ tak naprawdę ja wiem, że ten zespół istnieje, widziałem go nieraz, a kompletnie nie wiem, skąd się wziął i jak powstał. Możecie nam o tym opowiedzieć dzisiaj?
Zespół Comin' To Town powstał wiosną 2010 roku. Wtedy też po wielu latach rozmów na płaszczyźnie towarzyskiej z Jędrzejem nad zaklinaniem powstania zespołu, wreszcie nastąpił moment, kiedy spotkaliśmy się w sali prób i odbyliśmy pierwsze jam sessiony jeszcze pod innym szyldem, ale uważam, że jest to geneza zespołu Comin' To Town, ten moment, wiosna 2010 roku.
Jędrzej na gitarze, Łukasz na wokalu. Koniec? I tak graliście?
No spotykaliśmy się, wiesz, dużo razy. <laughs> A wszystko było już zagrane, więc nie wiedzieliśmy, co dalej z tym począć, więc po prostu graliśmy to, co już było kiedyś zrobione. No i okazało się, że tam jest trochę miejsca jeszcze na nasze pomysły. I tak latami spotykaliśmy się, wiesz, na grillach, na imprezach graliśmy. Przez krótki okres mieliśmy zespół, który się nazywał Shallowettes i graliśmy w toaletach, w pubach. Więc no, zajmowaliśmy na przykład, wiesz,
Miejsca siedzące w toalecie na przykład?
miejski tam, miejski, bo ja mówię męski, męską kabinę i tam na przykład, no parę razy udało się zrobić koncert, wiesz, w kiblu dla 30 osób. No to jest, i Shallowettes to była nazwa, od szaletów.
Shalwets. Co dalej? Co dalej? Skąd wzięła się reszta składu?
Taki był moment, kiedy no, chcieliśmy coś zrobić fajnego, żeby się zadziało w Pabianicach. Okazało się, że tutaj Rock Fabryka takim fajnym podłożem do tego się okazała. Udało nam się zorganizować kilka jam session. Pierwsze to było takie symboliczne, każdy tak się obserwował bardziej niż grał. Natomiast później poznałem troszkę Jędrka, troszkę nam się pograło. Zjawił raz się też Łukasz na tym jam session. I tak to się zaczęło. Wcześniej graliśmy tutaj z kolegami w zespole Thunderhead i tam całkiem fajnie się to wszystko odbywało. Natomiast no, jakoś zdarzyło się, że postanowiłem zmienić troszeczkę Repertuar może, trochę zespół i tak poprosiłem Jędrka o to, żebyśmy może zagrali razem. Natomiast Jędrek zaprosił mnie na próbę i tak to się odbyło. Później był Rock Masters, później było inne wydarzenia, a później Lawina.
I później już lawina.
Tak, także to się działo w czerwcu mniej więcej. W czerwcu byłem na pierwszy raz na próbie. Po wakacjach dołączył do nas Robert i Dawid.
I uważamy, że to już jest ten Dream Team właśnie.
To już jest to.
Tego nam brakowało, tak, tak.
I to już jest komplet.
Połączyła was muzyka, czy połączyło was to, że się znacie, bo jest małe miasto, trudno się nie znać.
Muzyka chyba, wiesz? Tak wyszło.
Muzyka, bo ja dopiero się poznaję z zespołem tak naprawdę.
Łączy nas blues.
Blues.
Blues, bandycki blues.
Wokół jakiej muzyki w ogóle poruszacie się? No i może kogo można uznać za waszych idoli, inspirację?
Myślę, że nie będzie błędem, jeśli powiem, że słuchamy wielu zespołów. Jest to szeroko pojęta muzyka bluesowa, rockowa, od lat 50., 60. po współczesne, ale myślę, że jest to jakaś wypadkowa tego, co do tej pory każdy z nas słuchał i czym się pasjonuje na co dzień, jeśli chodzi o muzykę. Więc jest to szeroko pojęty blues, rock i ten stary, i nowszy, bo nie zamykamy się na nowinki muzyczne i artystyczne, więc jest to taki nowy nasz wspólny głos wypadkowa tych doświadczeń i tego, czego słuchaliśmy przez te wiele lat młodości naszej, która jeszcze trwa, mam nadzieję.
Zwłaszcza, że wiesz, w zeszłym roku jak zaczynaliśmy grać, to był taki jeden wielki szkicownik. To nie było tam utworu. Każdy utwór trwał pół godziny, godzinę. Nikt nie mógł tego zrozumieć, dlaczego gramy, wiesz, trzy akordy godzinę. No i od kiedy chłopaki z nami grają, to nie wszystkim podoba się, wiesz, granie trzech akordów przez godzinę, więc skróciliśmy te utwory do 3 minut. No i pracujemy nad nimi.
Nie spotkaliście się z takim zarzutem, że granie muzyki lat 60. i 70. to było świetne, ale w latach 60. i 70.?
Nie.
Nie. Nasz zespół powstał prawdopodobnie po to, żebyśmy czuli się na scenie wiecznie młodzi, a żeby publiczność odbierała naszą muzykę ciałem, a nie umysłem.
Ja wiem, z czego wynika to twoje pytanie, bo jakbyśmy mieli sobie określić, na jakiej muzyce można zdobyć popularność, na jakiej muzyce można zarobić pieniądze, jaką muzykę co się sprzeda, no to jesteśmy powiedzmy w stanie usiąść sobie przy komputerze, włączyć sobie odpowiednią stronę, znaleźć sobie kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt utworów, które na pewno w tym czasie się będą podobały ludziom i które się sprzedadzą.
Mówiąc brzydko, co się sprzeda?
Naszych utworów pewnie by tam nie było, aczkolwiek no, w żaden sposób nie umniejsza to wartości tych naszych utworów. Myślę, że ta muzyka, która była tworzona ileś tam lat temu, ona teraz wróci. W innej formie oczywiście, no bo dziwne by było, gdyby wróciła taka sama. Ale ona wróci i ten kicz, który się teraz sprzedaje, On się przeje.
Mówisz, że już dość plastiku. W skrócie ogromnym.
Może plastiku tam
Za dużo tego.
Plastiku będzie zawsze dużo.
chyba chodzi, wiesz, o te getry i takich przechudzonych gości, którzy po prostu, no tak,
W dżinsach, rurkach i trampkach.
wiesz, za dużo się tego zrobiło. To było fajne przez jakiś <laughs> moment.
Następny.
Nie, to nie masz tak dobrze.
Pracuję nad sobą.
Ale wiesz, jest tego tak dużo, a coś brakuje na scenie takich turasów przytytych trochę i to my właśnie.
Wciągamy brzuchy.
Szczególnie po świętach.
Moi drodzy, jeżeli chcielibyście takich przytytych turasów oglądać troszeczkę więcej, to my na chwileczkę zabierzemy was teraz w takie magiczne miejsce, gdzie odbył się jeden z koncertów zespołu Comin' To Town. Zobaczcie to sami.
Ah, yes, ladies and gentlemen, have your attention, please. This is the final boarding call for the San Diego
Hey! Train, train, coming round the way. Train a ride, 16 coaches long. Hear my train I coming, hear my train I coming. Train, train, riding down the road. Well, I see my baby, she will never be back again.
Bardzo wielu muzyków aktualnie gra nie w jednym, ale w dwóch, trzech, czterech zespołach. Chociażby Dawid. Na szybko policzyłem trzy zespoły, w których grasz na perkusji. Kuba to samo, Roberto to samo. O Jędrzeju to... Na temat Jędrzeja się nie wypowiadam, bo Jędrzej jest członkiem każdego zespołu świata chyba.
Pomału.
Przepraszam, że nazwałem ciebie członkiem.
Tak wypadło.
Kuba, co z Thunderhead?
No chłopaki z tego co wiem to grają. Ja już tam się tak, ja już tam się nie udzielam.
Ty już nie.
No fajny zespół, no. Fajny zespół, kawał czasu razem spędziliśmy. Było super i nadal się widuje. No tutaj z
Ale chłopaki dalej grają.
Robert z Dawidem nadal gracie w Thunderhead.
Robertem, z Dawidem.
Tak jest, gramy dalej.
Tam chociażby pojawił się gitarzysta z zespołu i inni.
I inni.
I właśnie o to pytam, o rosnącą, już nie chcę tego nazywać rodziną, ale chyba nie znam lepszego słowa.
Moim zdaniem Pabianice są tak małe, że wszyscy muzycy tutaj się znają, choćby i z widzenia. Thunderhead nadal działa, tworzy z nowym gitarzystą, tak? Artur Wolski, o którym mowa, gra w zespole And Inni, w którym ja też jakiś czas się udzielałem. <laughs> Także to była taka obopólna korzyść. Było to dla mnie ciekawe doświadczenie, ponieważ skapnęło mi nieco trochę z tamtej muzyki. To był rozwój przede wszystkim techniczny, tam jest ciężki techniczny, melodyjny bas i wyciągnąłem coś tam dla siebie. Jest to zebranie doświadczenia jakieś.
Czegoś cię to nauczyło. Czyli z muzyką jest trochę tak jak z kobietami w małym mieście. Można od kolegów dowiedzieć się, czy warto. Mam do was następne pytanie. Jak tworzycie?
Zwykle pojawia się jakiś riff, czyli to jest...
I rozumiem, odpowiedzialny jest...
Ale zaraz potem się pojawia super wokal.
No, to dajmy sobie buzi.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, ale tak to pewnie wygląda.
Co dalej?
I tutaj trzeba powiedzieć, że reszta ekipa, która tak naprawdę no, wnosi tutaj no, naprawdę wiele dobrego do zespołu, przez to, że jest cały czas rozegrana, gra w tych wielu różnych projektach. Dawid właściwie nie odchodzi od perkusji, Robert nie odstawia basu. Tutaj Jakub no, z harmoniką właściwie to śpi. Więc daje nam to dużego kopa, jeśli chodzi też o aranżację, o pomysły, jak ten kawałek zrealizować potem.
Nawet on teraz miętole.
Jest to na pewno zespół marzeń w tym sensie, że ja przynajmniej odnalazłem jakiś swój swój język i taki prawdziwy głos po latach, który się we mnie obudził. I tak jak zaczynamy od riffu, powiedzmy, który przyjdzie do głowy Jędrkowi, od razu mam tak zwany flow i zwykle powstają rzeczy, linie wokalne z jakimiś pierwotnymi tekstami, które zwykle nie są potem zmieniane, poprawiane, bo okazuje się, że coś znaczy to dla nas i to się świetnie śpiewa i więcej nie chcę o tym mówić, bo chcę, żeby to trwało.
Freestyle.
Taki freestyle blues rockowy i to jest super, bo nigdy tego wcześniej nie czułem. Widocznie grałem z nieodpowiednimi osobami i może to.
Jędrzej, krążą takie pogłoski, że tobie co koncert coś się psuje. Kabel najczęściej ci przerywa, czy wzmacnia, czy coś. O co chodzi? Skąd się legenda wzięła w ogóle?
A no, większość ludzi, która to zauważa, myśli, że psuje się, a on się właśnie nie psuje. <laughs>
On się naprawia dopiero.
A on się naprawia. Palą się głośniki, psuje się kabel, to chrupie, gitara przerywa. Wszyscy myślą, że to się naprawdę dzieje. To tak brzmi, a wiesz, 2 lata już pracujemy nad efektem gitarowym, który niebawem wprowadzimy już na rynek, mam nadzieję, już w przyszłym roku, na samym początku to się ukaże. Efekt się nazywa Farmer's Mill, czyli młyn farmera i służy do tego, żeby mielić wszystko, co przez niego przechodzi, więc jak masz ochotę... Wiesz, okazało się, że grasz na gitarze, a gramy dosyć surowo. Nie używamy tych guzików. I tak, i wiesz, czasem już bardziej nie zagrasz, nie?
Tych takich tam ulepszaczy.
Zgłośniłeś się tam, poustawiałeś, już mocniej się nie da. I jest ten moment, że właśnie wpadliśmy tu na pomysł, ja to wymyśliłem, że jeszcze tą granicę da się trochę dalej przyciągnąć. Wiesz, jest masa zespołów, które już ładują w tą gitarę i jest koniec, nie?
I już jest koniec.
A da się...
I pojawiła się idea niszczenia dźwięku, ale w taki fajny sposób.
A jeszcze się... I wiesz, chodzi o to, żeby tam jeszcze dołożyć do pieca bardziej i jestem w stanie to zrobić już od jakiegoś czasu i nikt inny nie jest w stanie tego zrobić. To też jest bardzo fajne, że jak przede mną wyjdzie ktoś i dołoi, to ja mogę wyjść i jego złoić. No za mną całe lata chodził ten pomysł, a nie było tego nigdzie do kupienia i ojciec Lukasa zajmuje się takimi rzeczami.
Stworzyliście?
To naprawdę, no 2 lata zajęło to, żeby to powstało.
Żeby zrobić efekt przerywającego kabla w gitarze.
Tak, i powiem ci, że są takie momenty, gdzie jak masz ochotę dowalić, to wciskasz ten magiczny guzik.
Brzmi niesamowicie. Jędrzej, tak naprawdę mnie się wiele rzeczy w głowie nie mieści, ponieważ ja jakby znam ciebie już wiele lat. Znam całą drogę twojej kariery, począwszy od debiutu absolutnego, czyli roli Indianina w El Mexican Misterio.
El poder de piedras de mango es.
Jasne.
Później twoje przygody z Jeżusiem. Wspominam je. Wspominam bardzo czule twoje przygody z Jeżusiem. A idąc dalej, przygody z zespołem Mr. Shy, z którym nagraliście, z tego co pamiętam, dwie płyty.
No jedną, całą jedną, tak.
Jedną całą. Czyli ja miałem dwie połówki po prostu.
Jedną całą, tak.
Też dobrze.
Idąc jeszcze dalej, twój projekt Domu na wodzie.
Też. Jeszcze zespół Każdys.
Zespół Każdys na Woodstocka, tak.
Dużo tego było. No to wszystko, wiesz, takie drobne rzeczy składają się.
To wszystko budowało się, jeszcze po drodze miałeś przecież efekt odrzutowca, wiesz, we wzmacniaczu. Dla widzów naszych niewtajemniczonych chodzi o to, żeby po uderzeniu gitary wszyscy poczuli podmuch, który wydmuchuje włosy na tył głowy.
Miałem się taki pomysł właśnie, żeby mieć, wiesz, napędzany ropą. No, wiesz, efekt gitarowy, żeby dym leciał i żeby, jak wiesz, diesel taki solidny. No ale to nie dało się tego zrobić. Miał być ogień, jest teraz ten efekt i on robi podobne rzeczy. Po prostu pali się i...
I Jędrzej, to chyba nie jest normalne.
Nie no, to jest normalne, wiesz, nie można siedzieć, nic nie robić. <laughs>
Jędrzej, jak?
No nie wiem, no co mam telewizję oglądać, <laughs> wiesz, <laughs> ile można.
Co jest potrzebne, żeby zagrać? Bla, bla, bla.
Kuba i Lukas są potrzebni.
Jesteście w stanie nam udowodnić, że nie trzeba dużo, żeby zagrać muzykę? Moi drodzy, wystawiam ich na próbę w dniu dzisiejszym. Wystawiam ich w dniu dzisiejszym specjalnie dla was na kompletną próbę. Chcę, żeby zagrali tu i teraz.
No wiesz, zwykle jak wracam pijany do domu, to śpiewam a cappella też, także
Nie mają za dużo instrumentów.
To oni zagrają i...
nic nowego. Spróbujemy, no.
Proszę bardzo, specjalnie dla widzów telewizji PRO-MOK, jedynej niepowtarzalnej. Czujcie się wyróżnieni.
Gypsy woman told my mother before I was born, gonna child's coming, gonna be son of a gun. I'm gonna make pretty women jump and shout, and the world wanna know what it's all about when I'm here.
Everybody knows I'm here. Well, I'm a hoochie coochie man.
To by było na tyle! Żegnam was zespół Comin' To Town!
Everybody knows I'm here.
Tego jeszcze nie było. To był zespół Comin' To Town. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku.